Griezmann.
No i tak to właśnie wygląda.
Takes it on. And there's the hat-trick.
Mimo że to KekwMati teraz powinien siedzieć z lewej strony, to Kustosz tam
He'll be taking the match ball home.
Well, we can see it again now, and what a wonderfully weighted pass this is.
siedzi i Kustosz wygrywa z KekwMati. Troszkę dziwnie.
It's inch perfect.
Miejmy nadzieję, że się nie mylę, bo ładnie tam namieszali chłopaki.
And then what a finish too. He gets plenty of power on it, which makes it hard for the keeper to save.
Mogą też siedzieć na odwrót i mieć pady na odwrót.
It's a really good goal.
Diaz.
Ale nie wiem.
France recovering possession well. Dembele. Real opportunity.
Choć jednak mi się to wydaje, że KekwMati, który ma większe doświadczenie w tej grze, gra Francją.
And another goal. It seemed all over before, but there's another to really seal it.
I chyba by został przy tym.
Mbappe. Can he finish?
Tutaj dochodzi do nas informacja. Szybko lukniemy na tabelę.
And he's won the ball.
Szuwar wygrał 17-4. Skromny wynik. I Cyprian będzie grał z Szuwarem. Troszkę bałbym się na miejscu Cypriana. Szuwar tutaj ładnie poleciał. Chociaż no... Szuwar też przegrał z Szakim 3-0, więc no... Wydaje mi się, że będzie spotkanie. No Cyprian też swoje przegrał, tak? No ale co? Zobaczymy. Na razie mamy mecz KekwMatiego. Wracamy tam, to jest na trójce.
Possession lost.
No i KekwMati wygrywa
Antoine Griezmann.
4-0 z Kustoszem.
Oh, and he's won the ball. What happens now?
Kustosz, bardzo przyjemny nick. Akurat nigdy nie miałem okazji spróbować, ale słyszałem, że to jest naprawdę wykwintny napój.
And he's got it away. That was wonderful defensive work.
Będzie trzeba okazji.
Antoine Griezmann. Great chance here.
Ale raczej nie będziemy robić tutaj przedłużonego streama z picia Kustosza.
Oh, top quality goalkeeping to deny what looked a likely goal. And the ball comes in. Oh, what a really good save that was.
Bo tutaj robimy turnieje FIFA. I oczywiście jeśli chcecie się zapisać, moi drodzy, na jakiś turniejek tutaj, to serdecznie zapraszamy.
Weighted beautifully.
Następny turniej, jaki będzie grany, będzie w Rzeszowie, ale dopiero w kwietniu, więc jeszcze macie chwilę, żeby się zapisać.
It's a lovely tackle. Got everything right.
I zapisujcie się im szybciej, tym lepiej, bo później może się okazać, że skończycie w barażach, a baraże, no co?
Nunez. The defence has done its job to stop any trouble brewing.
Trzeba długo na nie czekać, a później jak przegracie, no to od razu, że tak powiem, jest koniec waszej przygody z tym turniejem i trzeba dużo czekać. Ale też również będzie szansa zagrać u nas
Mbappe.
na Poland Rocku festiwalu.
Griezmann. Genuine chance. Oh, great work from the keeper to avert the danger.
Więc też oczywiście serdecznie zapraszamy, bo to jest wielkie wydarzenie.
It's got to be. Oh, this is getting unbelievable.
No i co? Miło będzie w takim razie.
It is an absolute thrashing. Well, that will do.
Do it for the first.
Tam już raz byliśmy, więc mamy wszystko obcykane.
And the game restarts.
Prawdopodobnie też będziemy organizować w ostatni dzień taki wielki turniej. No więc...
Oh, he's done well to get past his man. And a stop made that didn't require a great deal of effort.
A to jest naprawdę warto w tym uczestniczyć. Bo to są wspomnienia, bo kto na Poland Rocku, który jest kojarzony z takim, no, że tak powiem, bardziej survivalem, koncertami, grał w FIFA, no.
Griezmann. He's lost it. Could be costly.
Czasy doganiają ludzkość, tak. Tam już nie ma takiego zacofania, więc mam nadzieję, że się zobaczymy. Wtedy możecie, wiecie, przyjść piony, zbić, pogadać z nami face to face.
Struggling to keep the ball there.
Ale streamek oczywiście będzie prowadzony również, więc tego.
Having a look. Oh, excellent work from the keeper to deny a promising-looking attack.
A tutaj mamy dosyć jednostronny mecz Kustosza i KekwMatiego.
The corner taken short. Oh, what a place to lose the ball just when the chance was on.
KekwMati wie, co jest grane i mimo tego, że nosi koszulkę Barcelony, to gra Francją.
Oh, he's given it away here.
No ale cóż, statystyki mówią za siebie, tutaj nie ma żadnych miłości klubowych, tak?
And a goal that's likely all too little to affect the result, but there is still fight left in them.
Jakbym ja grał moją miłością klubową, to bym grał Manchesterem United i prawdopodobnie statystyki innych zespołów by mnie zabiły.
Well, the game has surely been won, but away we go again.
Albo też brak moich umiejętności, ale proszę bardzo, tutaj Liverpool, Kustosz.
Kylian Mbappe.
Kustosz się wziął za siebie.
Szoboszlai. Breaking at pace, this could be dangerous.
Tutaj dobrze wiedzieć, że mój mikrofon się świeci na czerwono, jak jest wyciszony, bo mogę to kontrolować na bieżąco.
A turnaround in possession, excellent positioning.
Liverpool co się wziął w końcu, zawziął się, ale nadrobienie jeszcze 4 goli przez tak mały okres czasu
N'Golo Kante. He's beaten his marker here.
będzie, no, że tak powiem, trudne.
And it breaks.
No.
Oh, and the keeper deflects it against the post.
Teraz tutaj bliski straty. Znowu zapomniałem o tym, że nie mogę patrzeć na podgląd.
And denied by a top draw tackle. McAllister. Andy Robertson.
Dobrze jest. Subskrybujcie nas, widzowie, pamiętajcie, Prima możecie wykorzystać na naszym kanale.
That's a throw-in. They'll have to win the ball all over again.
Nie ma z tego żadnych perków, ale nie szkodzi.
Oh, a drop in focus and a cheap throw-in conceded.
Tutaj jakieś statystyki, największe zmęczenie, 74% Aleksandra Arnolda. No, że tak powiem, wspaniały zawodnik, podobno przyszły zawodnik Realu Madryt, chociaż ostatnio tak mało zaangażowania z jego strony widać, że ja bym go tam nie brał.
Space out wide for Liverpool. McAllister. The pass was read and the ball has changed hands. Counter-attack coming, away they go.
Ojejku, tutaj trójką aż wyszli nasi zawodnicy, ale tutaj i to nie zostało zamienione na styk na gola.
Oh, a great chance. Got another, and he's got another. Two for the game.
No już mamy 6 w drużynie Francji, czyli KekwMati.
McAllister.
No.
The approach play looked encouraging, but good defending to snuff out any threat.
Tak mi się wydaje, że to tak wygląda. Chociaż oczywiście nie jestem pewien do końca, czy KekwMati gra tą Francją.
Darwin Nunez
To tak bardziej na osobistych moich doświadczeniach, ponieważ mocno tam zamieszali chłopaki.
trying to spark the attack further into life here.
Więc no...
Robertson. Nunez. France have the ball again.
Nie wiem. Jeszcze mamy tylko 20 minut tego spotkania.
Really nicely played. What can they do with this now? Diaz.
No ale co, wczujmy się.
What a chance! It's a goal. That's something.
Zaraz będzie robiło się coraz ciekawiej.
We say you never know sometimes, but I think we do.
Już nie mogę się doczekać komentowania wielkiego finału, bo to naprawdę będzie coś. Tutaj muszę powiedzieć, o tutaj co to się wydarzyło, chwilę nie patrzyłem, a tu Liverpool nadrobił kolejną bramkę, ale to przez stracił, więc dalej są 4 różnicy, a czasu coraz mniej.
Oh, that's been won really smartly.
Więc naprawdę
Hernandez.
wydaje mi się, że to niestety
Different angle of attack. Going for the blast on goal there, but accuracy has been sacrificed for power.
będziemy zmuszeni pożegnać Kustosza z naszego, chociaż żartowałem, bo tutaj mamy jakiś jeszcze jeden loser bracket. Niby o 13:50 ma być grany. O, wszystko idzie naprawdę zgodnie z czasem. A nawet jesteśmy...
Curtis Jones. Darwin Nunez. They've given it away here.
Oj, tutaj chwileczkę się zamyśliłem. Tutaj mi szumią w głowie inne głosy.
Nunez. And the hard work pays off.
No ale bardzo jednostronny mecz
They've won the ball.
w wykonaniu naszych zawodników.
France being afforded too much space here, but it will now be tidied up and cleared away.
KekwMati, no co ja mogę powiedzieć, wypił Kustosza na śniadanie, chociaż w sumie kto je śniadanie o 13:40, na przykład ja.
Oh, that's sloppy play.
Ja jestem dosyć długo śpiącym ziomeczkiem.
And played in deep, back post. That is amazing athleticism.
Możecie dać znać na czacie, kiedy wy wstajecie.
So, so close.
Well, he's certainly full of confidence, and it's worth a try because what a goal that would have been.
No, ale KekwMati no, miejmy
It's a great effort.
Jones.
nadzieję, że zachowa taką formę do końca.
So the end not far away, and maybe now for Liverpool, the end can't come soon enough.
Chociaż jak dobrze wiemy, KekwMati już raz przegrał
Well, they just never got...
Tremendous! That has been absolutely thundered home.
z Larrym 4-3. Wydaje mi się, że ma po prostu niedosyt po tym meczu i po prostu no, ma ochotę więcej powalczyć.
And superb technique to get past his man.
Dobrze, że mamy loser bracket, bo to pozwala naszym takim właśnie zawodnikom wrócić do gry, aby walczyć o wielki finał.
Dembele.
Tutaj proszę bardzo, jakie sztuczki wykonane Mekambe.
And the keeper's done really well to keep that out.
Oh, super challenge.
Tutaj dalej się rozgrywa akcja, ale Liverpool przejął.
He stopped a certain goal.
Lecą z kontrą, no ale no 4 minuty będzie ciężko nadrobić taką stratę, zwłaszcza że już się powiększyła do 5
Gonna try his luck. One of those why not moments, and we've just seen why not.
Well, I'm not sure why he's gone for goal there, Guy.
bramek.
It's the wrong option. No accuracy on that whatsoever.
Ale gra. Nie poddaje się tutaj, przełożył pięknie zawodnika, ale tu już dostał wślizg, ale zdążył do tej piłki. Zdążył ją zostawić.
Salah. Possession lost just at the point of something happening.
I to akurat szalone podanie. Udało się. Tutaj ścina do środka, ale go przetoczył, no ale cóż, udało się przejąć piłkę zawodnikowi The Reds.
It's a lovely tackle. Got everything right.
Aj, nie udało się jej wyprowadzić skrzydłem, no i co? Teraz słyszymy gwizdek końcowy.
Ousmane Dembele. Kingsley Coman.
I już wiemy. Zaraz będziemy wiedzieli na pewno, kto przechodzi do 1/8 finału.
Free kick given here, and a real chance to threaten the goal.
Ale jeszcze sędzia pozwolił nam wykonać rzut wolny. Wykonuje go bramkarz. Szansa na gola z 0-12. Ciekawe. Ale bomby. Co się stało?
And that is the final blast.
To naprawdę było bliskie.
Well, France the victors here.
No ale co?
Sue, what have you made of their over?
Koniec.